Cześć, przy mikrofonie Maestro, a dziś na stacji R P G opowieść o pomście. Pomysł na uniwersalną przygodę pasującą do mrocznego westernu, Zewu Cthulhu, a po niewielkich przeróbkach do każdego systemu fantasy w rodzaju Warhammera czy Cienia Władcy Demonów. Całość przeznaczona jest dla kuratorów gry i opowiem ją w realiach dziwnego, dzikiego zachodu, inspirując się powieściami bracia Sisters i Manitou. Posłuchajcie. Jest początek wiosny. Miasto Salem w stanie Oregon. Bohaterowie zostają wynajęci przez wpływowego, majętnego człowieka zwanego Komandorem. To miejscowa szycha, rancher i przedsiębiorca, a także kolekcjoner unikatowych woluminów ze Starego Kontynentu. Jedna z takich ksiąg, zwana Cultes des Ghoules, została ukradziona przez obcego, człowieka o, zapewne fałszywym, nazwisku Cole, pracującego od niedawna jako księgowy komandora. Wiele wskazuje na to, że poprzedni księgowy został zamordowany przez Cole'a, który w ten sposób zapewnił sobie jego pracę. Bohaterowie mają odzyskać księgę i przykładnie ukarać złodzieja. W zamian otrzymają sowitą nagrodę. Komandor nie upublicznia całej sprawy. Za Colem nie idą listy gończe, ale wyjeżdżając od zleceniodawcy, bohaterowie mogą się dowiedzieć, że nie są jedyną grupą poszukiwawczą. Kto pierwszy, ten lepszy. Wszystko, informacje ze stajni, tropy, świadkowie yy, i co tam bohaterowie gracze będą mogli sprawdzić, wskazuje, że Cole ruszył samotnie na bezdroża w kierunku wschodnim, poza wierzchowcem mając lekko objuczonego muła. Złodziej się śpieszy i raczej kiepsko zaciera za sobą ślady. Ma nad drużyną kilkudniową przewagę, więc należy się śpieszyć. Zima jeszcze na dobre nie odeszła. Ziemia jest zmarznięta, tu i ówdzie ostały się jeszcze zaspy brudnego śniegu. Noce są chłodne, a dni wietrzne, choć coraz dłuższe. Przyroda szybko budzi się do życia. Bohaterowie zostawiają cywilizację za sobą. Cole utrzymuje kierunek wschodni, omijając jednak miasteczka i samotne farmy. Ślady obozowisk i tropy zwierząt upewniają bohaterów, że trzymają się właściwego śladu. Można to zweryfikować w jednej z małych osad u kowala, gdzie Cole zmuszony był zawitać po tym, jak jego koń zgubił podkowę. Rysopis się zgadza, ślad został potwierdzony, a przy okazji bohaterowie mogą się dowiedzieć, że złodziej posługuje się obecnie nazwiskiem Roberts. Dystans do ściganego zmniejsza się. Sam pościg nie jest głównym elementem fabuły, można go znacznie skrócić, podobnie jak odprawę komandora, albo wręcz przeciwnie, wszystko rozbudować. Po drodze można zafundować postaciom graczy niebezpieczną przeprawę przez rzekę, pierwszą wiosenną burzę, nocleg w obozowisku osadników w towarzystwie flirtującej młodej kobiety i jej porywczego, zazdrosnego męża i tak dalej i tym podobne.
Pewnego wieczora bohaterowie trafiają na samotną chatę pod lasem. Jednoizbowa, mała, konie nie wejdą, chatka z kominem, z którego nie wydobywa się dym. To może zdziwić spostrzegawczych bohaterów, bo wewnątrz, przy niewielkim ogniu, a więc tym powinien być, nocuje wiekowy Indianin, najpewniej szaman o imieniu Miskumakus. Jest z plemienia Szoszonów, zwanych też wężami. Wyniosły i milczący trzyma dystans do białych, ale potraktowany z szacunkiem odwdzięczy się tym samym. Starzec jest na swojej ostatniej wyprawie, zmierza na wschód, by ostatni raz odwiedzić święte miejsca swego ludu, a potem przygotować się do przejścia do krainy wiecznych łowów, do śmierci. Jeśli bohaterowie na to zasłużą, szaman wypali z nimi fajkę, niepowtarzalny przedmiot pięknej roboty, cudownie rzeźbiony, barwiony, z przyczepionymi misternymi fetyszami z kości i piór. Bohaterowie będą mogli przyjrzeć się fajce dokładnie, bo Miskumakus często po nią sięga. Rankiem po Indianinie nie ma śladu. Zniknął bezszelestnie, nie wiadomo kiedy, jakby się rozpłynął w powietrzu. Bohaterów, nawet jeśli wartowali, zmorzył twardy sen. Być może w palonych ziołach było coś niezwykłego. I nie wiedzieli, kiedy szaman się oddalił. Co więcej, wnętrze izby za dnia wygląda dużo gorzej niż wczorajszego wieczora. Światło ujawnia wieki i ruinę chaty, która wczoraj nie wyglądała aż tak źle. W kątach leżą śmieci, pajęczyny, resztki kukułczych gniazd. Prosty mebel stojący wczorajszego wieczoru pod ścianą teraz leży spróchniały na klepisku. Palenisko zdążyło wystygnąć, komin jest zablokowany. Być może spostrzegawczy bohaterowie zaczną się nad tym głowić, ale przeszkodzi im nagłe wydarzenie. Konie na zewnątrz robią się niespokojne, prychają, próbują zerwać się z uwięzi. Spośród najbliższych drzew wyłania się grizzly. Głodny, zły, niedawno obudzony z zimowego letargu. Jeśli bohaterowie szybko nie zareagują, to niedźwiedź zaatakuje przerażone konie. Uderzenie szponiastej łapy bestii może zabić na miejscu, w najlepszym razie ciężko porani. Grizzly nie wystraszy się kilku strzałów i rozwścieczony będzie walczył do końca. Po wszystkim bohaterowie mogą zapomnieć o szamanie i nie zwrócą uwagi, że wokół chaty nie ma żadnych śladów starego Indianina. Za to niedźwiedzia można oprawić, na skórę i mięso znajdą się na pewno chętni na szlaku drużyny. Tego samego dnia przed zmrokiem bohaterowie trafią do niewielkiego miasteczka, gdzie rozegra się główna część przygody. Osada Deepwater, najlepsze lata ma już za sobą, leży w uroczej dolinie nad szerokim, bystrym potokiem płynącym od strony zarośniętych wzgórz, ale wydaje się być nieco wyludniona i zaniedbana. Puste budynki z oknami zabitymi deskami, niewielu mieszkańców śpieszących do swoich spraw zdaje się nie zauważać lub ignorować obcych przybyszy. Na szczęście wydaje się, że przynajmniej stajnia, kuźnia, jeden salon, sklep żelazny i cyrulik wciąż działają.
Jest też biuro szeryfa, choć dziwnie ciche. Bohaterowie powinni ustalić, czy Roberts ominął to miasteczko, czy się też w nim zatrzymał, albo wciąż w nim przebywa. Wypytując miejscowych, będzie można odnieść wrażenie, że kłamią. Ogólnie trudno wydusić z nich jakiekolwiek informacje. Zbyt szybko zaprzeczają, denerwują się, wymigują brakiem czasu, wypraszają za drzwi. Jeśli nazwisko Roberts nie padnie i bohaterowie będą pytać o Cole'a, podając jednak dokładny rysopis złodzieja, efekt nie będzie wiele lepszy. To wszystko może wzbudzić podejrzenia postaci, ale oschłe traktowanie obcych wyjaśni się, kiedy drużyna napotka burmistrza kręcącego się po miasteczku i próbującego uspokoić mieszkańców po wstrząsających wydarzeniach mających miejsce w południe. Doszło wówczas do strzelaniny i zabito szeryfa. Zrobiła to dwójka obcych, którzy do teraz przesiadują w salonie. Niektórzy z miejscowych mogą brać bohaterów za morderców szeryfa lub ich kompanów, stąd oschłość wszystkich mieszkańców. Burmistrz Samuel Jones, jednocześnie właściciel sklepu żelaznego i stajni, zaproponuje jednemu z bohaterów gwiazdę szeryfa, jeśli któraś z postaci sprawia przyzwoite wrażenie, jakby się mogła do tego nadawać. Jones potwierdzi, że zna Robertsa, ale nie widział go od pół roku. I to prawda, Jones nie jest świadomy powrotu Robertsa do miasta. W chwili obecnej burmistrz chce się pozbyć dwójki rewolwerowców z salonu, tylko się na tym koncentruje. Jeśli nie pomogą w tym bohaterowie, będzie się starał negocjować z mordercami, do czego mu nie śpieszno. Kim jest para kolesi w salonie? To niesławni bracia Sisters, zabójcy. Jeden z nich, Eli, jest szulerem i zna się trochę na magii. Drugi, Josh, to świetny strzelec. Bracia zostaje, zostali wynajęci przez komandora, podobnie jak bohaterowie, w celu odzyskania księgi Cultes des Ghoules i zabicia złodzieja, czyli Cole'a um, łamane przez Robertsa. Eli i Josh Sisters bardzo nie lubią, kiedy się im przeszkadza, wchodzi w drogę czy wyręcza. Dzięki zaklęciom, darom, jakimś talentom Eli'a, bracia są pewni, że Roberts jest gdzieś tutaj, w miasteczku, w Deepwater. Siedzą więc w salonie i gaszą pragnienie przed kolejnym posunięciem. Nie zdają sobie sprawy, jak blisko jest poszukiwany. Cole Roberts ukrywa się w salonie, na zapleczu, pod podłogą magazynu. Zejście do piwniczki możliwe jest przez klapę przykrytą dywanikiem. No a teraz pora na wyjaśnienie całej sprawy związanej z Cole'em łamane Robertsem. Oto równo rok temu, na samym początku wiosny, do Deepwater przypadkowo trafił indiański szaman Miskumakus, wędrujący w stronę gór, gdzie chciał umrzeć i zjednoczyć się z Gitche Manitou. Miał pecha. Kiedy wszedł do salonu poprosić o wodę, wywiązała się scysja z miejscowymi. Uparty i dumny szaman został upokorzony, następnie torturowany.
Może wytarzany w, słomie, w, w smole i pierzach, ale to nie koniec. Konie, ostatecznie został zamordowany na tyłach budynku przez trzech podchmielonych miejscowych mężczyzn. Arnolda Nilsa, właściciela salonu i barmana, Toma Robertsa, dyrektora gazety, i Henry'ego Schwarza, kowala. Poza posługującą dziewczyną o imieniu Sophie nie było żadnych świadków mm, mordu. Roberts i Schwarz mieli do Szoszonów osobiste żale, kiedyś stracili z ich rąk bliskie im osoby, Roberts żonę, Schwarz brata. Zwłoki szamana trójka morderców pogrzebała płytko za salunem, a wspaniale wykonaną fajkę Indianina Nils przywłaszczył i zawiesił nad lustrem baru. Pierwsze skutki mordu ujawniły się już kilka dni później. Zabójców, bez względu na wyrzuty sumienia lub ich brak, zaczęły prześladować złe sny, zwidy na jawie. Upiór szamana nie pozwalał spać, dusił, prześladował, hałasował, groził. Pojawiał się w odbiciach szyb, luster, w wodzie. Mordercy dowiedzieli się wówczas, że obecna wiosna będzie ich ostatnią, a za zabójstwo odpowiedzą wszyscy mieszkańcy osady. Wpływ zjawy objął z czasem całe miasto. Deepwater stało się nawiedzone i wielu mieszkańców wyniosło się w diabły. Nie mogło spać. E, widziano, e, widziano ducha upiora Miskumakusa. Wszystkich prześladował pech. Tom Roberts, intelektualista ze wschodu, od dawna interesował się okultyzmem, miał w tej dziedzinie pewien talent. Choć nękany wyrzutami sumienia, postanowił ochronić swoje życie. Nie tylko swoje, przyjaciół, mieszkańców Deepwater. Niegdyś przez swą niemoc stracił żonę i nie chciał, by ta sytuacja się powtórzyła. Wierząc, że klątwa szoszońskiego szamana się dopełni, był jednocześnie pewny, że można ją odczynić. Zgromadził odpowiednią wiedzę, następnie pojechał do komandora zdobyć księgę z potrzebnym rytuałem, który musi zacząć się o północy sądnego dnia i trwać równo godzinę. A więc Roberts, który używał także nazwiska Cole, pochodzi z Deepwater. I tak naprawdę wielu mieszkańców e, powinno go skojarzyć. Teraz, kiedy Roberts wrócił do Deepwater z księgą, skradzioną magiczną księgą, która miała, mogła w jego mniemaniu uratować miasto i wszystkich mieszkańców, natychmiast e, odkopał z kowalem Schwarzem szczątki szamana i wydobył czaszkę Indianina, niezbędną do rytuału. Niestety godzinę później do miasteczka zawitali bracia Sisters. Roberts, łamany przez Cole, skrył się w piwnicy salonu, gdzie przygotowuje rytuał. Schwarz przebywa w swojej kuźni, a Nils twardo stoi za barem, obsługując braci i robiąc dobrą minę do złej, do, do złej gry. Schwarz, Nils wiedzą oczywiście o mm, powrocie Robertsa i mu pomagają.
Szeryf, który zawitał do salonu celem przyjrzenia się obcym, nie wyszedł stamtąd żywy, dlatego teraz bohaterowie mają szansę zająć jego miejsce. Ciało szeryfa wciąż leży przy barze, obok wywróconej spluwaczki, której zawartość zmieszała się z zakrzepłą krwią. Dwa wałachy braci Sister są uwiązane nieopodal wejścia do salonu. Zeszłej nocy w starej chacie myśliwych bohaterowie natknęli się na echo przeszłości. Ducha szoszońskiego szamana, który równo rok temu zatrzymał się w tym właśnie miejscu, w tej starej chacie, w drodze do Deepwater, gdzie zginął. Teraz jego fajka, na którą mogli zwrócić uwagę wcześniej bohaterowie ją zapamiętać, wisi nad barem salonu w Deepwater. Niewielu mieszkańców Deepwater jest świadoma, czy pamięta dokładnie wydarzenia sprzed roku. Niektórzy mogą kojarzyć upokorzenie jakiegoś Indianina. O jego morderstwie no wie właściwie tylko, tylko trójka i, i, i Sophie. Jeszcze mniej obecnych mieszkańców przeczuwa niebezpieczeństwo, które zawisło nad miastem, chociaż przez ostatni rok, jak już powiedziałem, klątwa uczyniła jej życie dosyć ponurym. O wyprawie Robertsa celem znalezienia księgi czarów wiedział tylko Nils, Schwarz i szeryf. Martwy szeryf, który był kuzynem Schwarza. O tym, gdzie obecnie ukrywa się Roberts, wie tylko Nils i Schwarz. Niemniej nikt z mieszkańców nie powie dwójce obcych o powrocie Robertsa, choć kilka osób widziało jego powrót do Deepwater i wie, że po oddaniu konia do stajni wszedł do salonu Nilsa z dużym pakunkiem pod pachą i w towarzystwie Schwarza. No a potem schował się, kiedy przyjechali bracia Sisters. Pięknie zdobiona, niepowtarzalna fajka Miskumakusa wisi nad lustrem baru, jak, jak powiedziałem, i bohaterowie na pewno ją dostrzegą. Bez wątpliwości rozpoznają w niej przedmiot należący do szamana albo no, niezwykły y, duplikat. Oczywiście jeśli wejdą do salonu, bo, bo wcale tak nie musi się przecież wydarzyć. Co jeszcze? Niewielki kościółek w miasteczku. Nie ma gospodarza, choć mieszkańcy często tam zaglądają na krótką modlitwę. Ostatni pastor opuścił to miejsce miesiąc temu, a jego następca jeszcze się nie zjawił. Być może któryś z bohaterów będzie kapłanem albo tego kapłana zastąpi. Dotychczasowi duchowni nie zagrzali dłużej miejsca w Deepwater, cierpiąc na męczące, powtarzające się koszmary i niepokojące wizje pełne przemocy i krwi. To samo odczuwa szalony Joe, który nigdy nie bierze alkoholu do ust. czterdziestoletni inwalida i weteran, weteran wojny domowej. Z ganku zamkniętej redakcji Deepwater Tribune, właścicielem gazety był Roberts, Joe pomagał przy druku. Mm, więc z tego ganku szalony Joe głosi nadchodzącą apokalipsę, nawołując wszystkich do skruchy. Wieszczy przybycie czartów i śmierć wszystkich ludzi. Joe nie ma pojęcia, gdzie podziewa się jego były szef. Roberts według niego opuścił miasto niemal pół roku temu i jego powrót umknął uwadze szalonego Joe, jak i części, części miejscowych.
Trudno powiedzieć, jakie działania i w jakiej kolejności podejmują, podejmą bohaterowie, czego się dowiedzą, jak zareagują na tą wiedzę, w jakiej kolejności się to wydarzy, czy w ogóle się wydarzy. Mistrz gry musi mieć na uwadze dążenia wszystkich postaci niezależnych i pilnować upływającego czasu i pozwolić, żeby w tym małym sandboxie, module, jakim jest Deepwater, yy, rzeczy się działy interaktywnie. Czy Roberts będzie miał szansę przeprowadzić swój rytuał? Za chwilę go opiszę. Czy wyspowiada się bohaterom i poprosi ich o pomoc? Czy dojdzie do pojedynku pomiędzy braćmi Sisters a drużyną? Czy dwójka zabójców ma w salonie zakładników? Może Nilsa i służącą Sophie, która wie, że... która może wiedzieć, że Roberts wrócił, ale nie domyśla się schowka w piwnicy. Kowal Schwarz przygotowuje się do szturmu na saloon i próbuje zebrać ochotników, czemu przeciwstawia się burmistrz, yy, chcący negocjować z braćmi Sisters, jeśli nowy szeryf i jego zastępcy, czyli bohaterowie, nie rozwiążą jakoś problemu. A w miasteczku mogą dziać się też różne dziwne rzeczy związane z no, swego rodzaju klątwą, yy, która nabiera siły i która wkrótce osiągnie swoje apogeum, yy, wszystkich zabijając i niszcząc wszystko. Temu właśnie chce yy, zapobiec Roberts. Bracia Sisters to bliźniacy, różnojajowi, w wieku około trzydziestu pięciu lat. Eli Sisters jest o minutę starszy, utalentowany szuler, alkoholik, jakiś guślarz z nadnaturalnym darem. Jego brat Josh to świetny strzelec, opanowany, rewolwerowiec, snajper. Eli wykrył, że Roberts jest gdzieś, gdzieś w Deepwater, podejrzewa to, wyczuwa, jest o tym przekonany, ale narastająca aura klątwy przeszkadza mu dokładnie zlokalizować złodzieja i sprawia, że zdenerwowany zabójca sporo pije. No, wyraźnie wyczuwa, że coś tu jest nie tak w całym miasteczku. Może zaczyna się tego lękać. Bracia póki co nie są w stanie przejrzeć zimnokrwistego Nilsa, który stoi za barem i jest całkiem niezłym aktorem. Łatwiej może im pójść Sophie, jednak po zabójstwie szeryfa dziewczyna bez przerwy płacze na zapleczu, gdzie się ukryła. Bracia Sisters nie są zainteresowani dzieleniem się nagrodą od komandora, przypominam o tym, i w sytuacji rozmowy z bohaterami dadzą bohaterom ultimatum. Spadajcie się, to nasza sprawa. Wynosicie się albo zginiecie. Chyba że oczywiście mm, cała sprawa zostanie poprowadzona inaczej. Bo ja wam pokazuję w pewnej narracji liniową historię, ale y, co z nią zrobicie, to wyjdzie przy waszym stole sesji. No ale przejdźmy do mm, jakiejś formy potencjalnego finału. Oto godzinę po północy, jeśli rytuał Robertsa nie zostanie poprawnie odprawiony, bo powinien trwać godzinę, Nieprzerwany przez nikogo, niezakłócony, a nie wiadomo, co się stanie. Jeśli, mm, jeśli rytuał nie zostanie poprawnie odprawiony, w mieście pojawi się godzinę po północy upiór Miskumakusa, szamańskiego yy, Indianina, szamana z plemienia Szoszonów, węży. Najpierw ucichnie wiatr. Psy zaczną pętańczo wyć, a konie szaleć w stajniach. Światło księżyca nienaturalnie skupi się w jednym miejscu, pośrodku głównej ulicy Deepwater, tam gdzie Miskumakusa yy, wylano na niego słomę. Yy, nie słomę oczywiście, tylko, yy, tylko smołę i o, w, w, wytarzano w pierzu, zanim później zawleczono go gdzieś na tyły i, i zabito. A więc światło skupi się na tej ulicy, przyciągnie do siebie wszystkie okoliczne cienie, zawirują one i, i skrzepną w widmową postać nagiego, starego Indianina o oczodołach i ustach wypełnionych oślepiających światłem. Oślepiającym światłem. Zwierzęta umilkną. Te wszystkie wijące, prychające zwierzęta, psy, konie, wszystkie umilkną jak zaczarowane. A upiór rozpocznie w całkowitej ciszy jakiś szalony taniec, kręcąc się w kółko i podrygując, a wówczas ziemia pod miasteczkiem zacznie drżeć. Coraz mocniej, coraz silniej. Po kilku minutach popękają szyby w oknach i wokół zjawy szamana dostrzec będzie można niewyraźne kształty, szkarłatno-czarne, jakby rozżarzone węgle. To demony łaknące krwi. Posłuszni gestowi indiańskiego ducha rzucą się na mieszkańców miasteczka bez względu na to, gdzie ci się ukryli. Osada utopi się w rozdzierających wrzaskach. Piekło przybędzie na ziemię. Śmierć dosięgnie nawet tych, którzy znajdują się bardzo daleko od Deepwater, chociaż trochę później. Zginie każdy, kto znajdował się w osadzie rok temu, w noc zamęczenia szamana Szoszonów, nawet jeśli nie brał udziału w tamtym, w tamtym dziele. To jednak nie znaczy, że obcy przebywający w Deepwater są bezpieczni. Demony nie są aż tak wybredne i drobiazgowe. Uśmiercają wszystkich, nawet zwierzęta. Jeśli bohaterowie wydostaną się poza zabudowania, powinni być bezpieczni, ale co, co z resztą? W innym przypadku czeka ich walka z nadnaturalnym. Ich szczegóły zostawiam oczywiście prowadzącemu. Jeśli podczas trwającej rzezi ktoś zerknie na główną ulicę, to zobaczy tam nieruchomo stojącego Miskumakusa, którego ciało powoli pokrywa się ciemnymi plamami. Demony oblepiają go skalpami zamordowanych. A może to są dusze mieszkańców Deepwater, które szaman zabierze z powrotem do piekła?
Rzeź zakończy się nad ranem. Najpierw znikną demony, a potem w powietrzu rozpłynie się postać Indianina, gęsto obwieszona makabrycznymi trofeami. Miasteczko stanie się cmentarzyskiem ze zmasakrowanymi, często wypatroszonymi ciałami porozrzucanymi po kątach budynków, rozwleczonych na schodach i werandach. Z czasem cała historia stanie się znana pod nazwą masakry w Deepwater. Oczywiście, jeśli bohaterowie temu nie zapobiegną, a być może wpadną na jakieś rozwiązanie. I na sam koniec dwa słowa o rytuale Robertsa. Zgodnie z Cultes des Ghoules, a księga jest niezbędna, żeby precyzyjnie, skutecznie przeprowadzić mm, cały rytuał. Więc zgodnie z księgą, by odegnać i oszukać głód zemsty ducha Miskumakusa, należy poświęcić jedno życie, jedno ludzkie życie jako ofiarę. Zrozumienie zapisów w bluźnierczej księdze wymaga znajomości łaciny i lub okultyzmu, bądź biegłości w magii, jeśli prowadzicie to w jakimś innym systemie, w innym uniwersum. W miasteczku jako jedyny wymagania to spełnia Tom Roberts, no i być może któryś z bohaterów. Weźcie pod uwagę, że Roberts może być wycieńczony, ranny, może lektura Cultes des Ghoules zmieniła go i może będzie w jakiś sposób oszalały i być może to któryś z bohaterów, drużyna będzie musiała zająć się całym rytuałem, rytuałem, żeby zapobiec tragedii. Poza wypowiedzeniem odpowiednich zaklęć we właściwej kolejności do makabrycznego rytuału potrzebna jest także czaszka zabitego szamana Miskumakusa, do której trafić musi odrobina krwi każdego ze sprawców zbrodni, a więc Robertsa, Neila i Schwarza. Potem ta mieszanka zostaje przelana z czerepu do misy z oliwą, gdzie spłonąć musi wycięte serce ofiary rytuału, co trwać musi godzinę. Ofiarą rytuału może być ktokolwiek, byle rasy białej, uśmiercony w ramach rytuału. To będzie gdzieś tam spisane, czy podkreślone w księdze, albo nawet na jakichś notatkach Robertsa, które będą dołączone do księgi. Roberts jeszcze nie podjął decyzji, ale wtajemniczony w szczegóły Niels ma zamiar użyć w tym celu swojej służącej, Sofii. Być może Roberts będzie się wahał, do końca wahał, czy, czy należy poświęcić jakąś osobę. Może walczyć z wyrzutami sumienia. Jeśli coś się nie powiedzie, jakieś testy, coś zawiedzie, pomsta szamana Szoszonów dokona się w sposób, który opowiedziałem wam wcześniej. Mistrz gry może w jakiś sposób wykorzystać fajkę indyjskiego szamana. Być może ktoś spoza miasta, trzymając ten przedmiot, będzie pominięty przez demony.
Jest to jakaś pamiątka po nim. Albo dzięki posiadaniu fajki bohaterowie będą mogli poprosić Miskumakus, Miskumakusa o oszczędzenie mieszkańców miasta, mieć szansę na negocjacje z nim, przekonanie go do, do siebie, przez to, że, że mają tą jego fajkę, a on w jakiś dziwny sposób pamięta ich z tej chaty, pamięta, jak został przez nich potraktowany, oby dobrze. Czy mściwy upiór szamana zadowoli się śmiercią jedynie swoich bezpośrednich oprawców wtedy, po, po negocjacjach? No, fantazję i starania graczy należy docenić. Na pewno zamieszają we wszystkim i przygotują własne zakończenie całej historii. W przypadku, kiedy dzieje się to wszystko w uniwersum fantasy, Indian zastępują oczywiście elfy albo orki, albo, albo ktoś inny, Wistani, Striganie. Komandor będzie bogatym kupcem z mrocznymi zainteresowaniami, bracia Sisters będą pewnie łowcami nagród z talentem do, do zaklęć, a może z jakimiś wykolejonymi inkwizytorami. Kościół będzie świątynią dobrego bóstwa i tak dalej, i tym podobne. Przeróbka całości na inną konwencję nie będzie trudna, spróbujcie. Chociaż oczywiście klimat mrocznego westernu również ma swój urok. No i na koniec tradycyjna prośba o subskrypcję, lajkowanie i polecanie stacji R P G. Z góry wielkie dzięki i do usłyszenia następnym razem. Cześć!